Germanów, no bo tutaj jakoś jesteśmy blisko geograficznie, pieniądz, ksiądz, chleb nawet. One już w polszczyźnie są od czasów prasłowiańskich, ale one kiedyś zostały zapożyczone z języków germańskich. Z jakimi jeszcze językami polszczyzna miała kontakty i z jakich jeszcze języków mamy zapożyczenia? To są oczywiście słowa i węgierskie, i rumuńskie przez cywilizację wołoską, i tureckie, perskie z jeszcze dawniejszych czasów, a już później, zależnie od kontaktów, później zaczęły się kontakty z Włochami, tak zwana włoszczyzna w nazwach potraw, jak kalafior i francuskie w odpowiednim czasie w różnych tam sferach życia. W życiu morskim to były pewne zapożyczenia skandynawskie. Od połowy dziewiętnastego wieku mniej więcej zaczyna się nawał wyrazów przyjętych z języka angielskiego.
Czy obcy wyraz musi spełniać jakieś warunki, żeby zadomowił się w języku polskim?
Tak, no myślę, że najważniejsza sprawa, czy jest potrzebny. My się zastanawiamy, czy kartofel jest w polszczyźnie potrzebny. Kartofle zostały sprowadzone tam do Europy już w czasach nowożytnych, rozpowszechniły się po Europie jeszcze później, gdzieś w osiemnastym wieku, jakoś to trzeba było nazwać. No więc teraz, czy nazwać już gotowym wyrazem, który zaproponował język niemiecki, ten kartofel, czy też nazwać go jakoś po polsku. Uważa się dzisiaj, że takim doskonałym wyjściem jest na przykład ziemniak. Ziemniak jest po prostu kalką z języka niemieckiego Erdapfel, jabłko ziemi.
Najnowsze zapożyczenia w języku polskim to zapożyczenia angielskie. Zamiast barów pojawiają się fast bary albo fast snacki, zamiast frytek są chipsy. Wiele terminów łączy się z gospodarką, z handlem, marketing, holding. Czy mógłby pan profesor przytoczyć jeszcze inne przykłady, bo z pewnością jest ich masa.
Tego jest mnóstwo w różnych dziedzinach. Popcorny, czy to o chipsach już pani mówiła, z dziedzin ogólnie artystycznych, a więc różne klipy, różne disco, proces trybu życia, jogging, facelifting. Są też takie wyrazy, które przyszły z angielskiego, a były już przedtem. Francuskie słowo image, jako no, obraz, szeroko pojęty obraz, sposób widzenia świata. A teraz słyszę w telewizji, że nie image, tylko image, prawda? Czyli to samo słowo w wymowie angielskiej, mimo że z francuskiego do angielskiego dostało się tam gdzieś w piętnastym wieku. Nie jestem wrogiem zapożyczeń z języków obcych, ale tutaj z angielszczyzną w tych użyciach codziennych byłbym bardzo jednak ostrożny. To znaczy, jeżeli bar na rogu Nawrot i Piotrkowskiej nazywa się Corner Bar, to nie ma żadnej wątpliwości, że taki termin angielski nie jest konieczny i tu chodzi po prostu o snobizm.
Czy zapożyczenia są potrzebne? Czy nie kłócą się z naszą narodową tożsamością językową?
Absolutnie się nie kłócą. Gdyby na to spojrzeć szerzej, to są społeczeństwa, które bardzo dbają o czystość swojego języka, jak na przykład Węgrzy. A są języki, które bardzo szeroko i chętnie przyjmują zapożyczenia obce i do takich należy na przykład angielski, a przecież angielski ma się całkiem nieźle.